Stanowisko wędkarskie zniszczone. Parkowanie łodzi nie jest dozwolone w momencie, kiedy zagraża innym uczestnikom ruchu drogowego czy lądowego. Czy lądowego. Pan kapitan mówi, że jest w porządku. A ja uważam, że nie jest w porządku. Słuchajcie, zobaczcie, co robią. Zgłaszam to za chwilę na straż wodną, e, rybacką oraz do, do policji wodnej. E, I będę tutaj czekał na policję, aż przypłynie. Nagrywam materiał, e, żeby nie było. E, bo tak to nie działa, tak? Tutaj się, tutaj się tak to nie może odbywać, bo to nie jest prywatna rzeka pana kapitana. Witam Was serdecznie na moim kanale Wędkowanie bez parcia na szkło. Odcinek Odra Opatowice, oczywiście tradycyjnie. Uwielbiam ten odcinek, więc tutaj łowię. Pogoda, wczoraj burza lekka, dzisiaj słońce piecze. Zarzuciłem już dwie wędki, jedną, oczywiście feder i piker. Eee, albo dwa federy, jak ktoś woli, to zależy jak to nazywacie. Zatem na jednego federa lekkiego łowię na białą rybę, ale dzisiaj na czerwonego robaka. Dendrobena czwórka, potem pokażę Wam, jak ją zakładam, co tam robię. A druga na sandacza, na ogonek, czyli na trupka. Dlaczego tak robię? Bo się nie lubię nudzić, więc jak sobie rzucę na sandała, to wiadomo, że branie nie jest to trzydzieści sekund. Zanęty firmy Colmic, jak widzicie, Impressive Mix i dodatkowo jak zwykle Long Black Monster, również firmy Colmic. Tej dałem około siedemset gram z paczki, tego dałem trzysta, ćwiartka pinki, a więc dość bogato, przemoczona, można powiedzieć, że łowię na glinę, mokro. Do tego dodałem jeszcze melasy w formie płynnej i kopromelasy suszonej, jakieś sto gram na te składniki. Zatem mam tutaj pełno tej paszy, starczy mi to pewnie na dwa dni łowienia. No tak jak w wcześniejszych odcinkach Wam pokazałem, że łowię na pomrożone białe. Dzisiaj nie mrożę, ponieważ pinkę używam tylko i wyłącznie w paszy do zwabienia ryby, a łowię na czerwonego, na dendrobenę, o, czwóreczkę i dendrobenę trójeczkę. Zakładam pół uciętej dendrobeny na haczyk dwanaście. Wędki przed chwilą rzuciłem, łódki zaczynają pływać, z czego się bardzo cieszę. Chociaż dla ucha nieprzyjemne, ale e, dla ryb, jak ostatnio pokazywało mi się, fajne. Zatem zaczynamy łowić, wędki rzucone. Czas start. Szarpnięcie na sandała było, słuchajcie. Przypłynęła motoróweczka i od razu delikatnie będę. Pytanie, czy to ryba ciągnie, czy to, czy to nurt tak zabiera.
Ciężko wyczuć, bo nie czuję na plecionce żadnego, żadnego skubania. No ale wybiera mi żyłkę cały czas, plecionkę. Dobra, spróbujemy zaciąć. Ten nurt jest dość silny na środku. Ale wydaje mi się, że to chyba branie. Chyba nie. Chyba, chyba niestety znowu fałszywe uderzenie. Często się zdarza na tym odcinku, że właśnie polując na sandacza przyłowem są malutkie sumiki. No tak tutaj jest. Sumik bardzo lubi tutaj atakować właśnie na e, trupka z uklejki. I powiem Wam, bardzo dużo takich pisklaków po trzydzieści czterdzieści centymetrów właśnie podczas łowienia sandacza niestety się zacina. No ale tak jest. To się już nie napisze na uklei tylko dla sandacza, tylko no, rzucasz i liczysz, że ten sandacz w końcu zauważy i weźmie. Ale szybszy bywa właśnie ten sum, sumowaty sumik. No tak tu jest. Ale zdarzają się na ileś brań, zdarza się też sandacz i często są to bardzo ładne sztuki, chociaż w tym roku złowiłem, do tej pory nie pokazywałem Wam tego, złowiłem chyba pięć sandaczy, z czego największy miał czterdzieści cztery centymetry, więc nie było co pokazywać, a najmniejszy trzydzieści jeden. Wszystkie przeżyły, były delikatnie zapięte, wszystkie wypuściłem do wody, wszystkie odpłynęły w dobrym stanie, także z tego najbardziej się cieszę, że nie, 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 nie skaleczyłem tej ryby na tyle mocno, że, że ją wypuściłem. E, dlatego też po, po pierwszym takim stuknięciu popuszczam niedużo tej plecionki, cztery pięć metrów, żeby za głęboko nie połknął i wtedy, no tak najczęściej mi się udaje, chociaż nie zawsze wtedy odcinam plecionkę, ale przy małych sztukach to nic nie daje i to już w zeszłym roku testowałem, żeby odciąć i wypuszczać, jak głęboko zjadł. To niestety nie pomaga, więc jak duży sandacz się po prostu wymiarowy zażre, no to chcę czy nie chcę, po prostu zabieram go do domu na patelnię, bo on i tak zdechnie. Po prostu niestety tak jest. Sandacz bardzo delikatna ryba, przepiękna, fantastyczna do łowienia. Uwielbiam tego drapieżnika odrzańskiego, ale niestety, no, ryba arcydelikatna, jeśli chodzi właśnie o układ pokarmowy. A przecież w układzie pokarmowym zaczyna się tam cały ten cyrk z naszą ukleją u niego dziać. Niestety, niestety, no czerwonego bez takiego tygrysa nie da się obejść, no niestety. Myślałem, że leszczyk, a to sumik. I co tam mamy na haczyku na czerwonego?
O, o, słuchajcie. Pierwszy leszczyk, jakieś trzydzieści centymetrów, ale mi się wypiął. No, jest pierwszy, no to fajnie, bo już myślałem, że tylko te sumiki będę łowił, no ale wypiął się. No to lepiej, bo pójdzie sobie od razu do wody. I kolejny kolega sumowaty. Normalnie jakiś Armagedon z tymi sumami. No ale no tak jest. Już kolego, już się wyhaczam. No cóż, dzisiaj będziemy łowić w takim razie na czerwonego. Będziemy łowić na czerwonego takie oto sumy. No, sportowo coś się pobawię, ale żeby jakiś wynik był, to na razie nie ma. No ale piękna rybka, pozdrawiam Was serdecznie. I oczywiście rybeczka do wody. Płyń, kolego. Słuchajcie, jest sandacz. A, jest sandacz wreszcie. Jest, jest i to taki, no już troszkę większy, słuchajcie. Nie jest to jakaś rewelacja, ale już go daję na matę. Zaraz zobaczymy, cóż to za sztuka. Wymiarowy, jak mniemam, albo prawie wymiarowy. Nie jest to zbyt duży potwór. Muszę go wypuścić do wody. Nie będę go męczył, już wam pokazuję. Puszczam go do wody bardzo delikatnie. Mam nadzieję, że udało mi się go wypiąć na tyle, żeby, żeby popłynął. Nieważne, tam mo-, mokre nogi. O! Czuję, że to nic wielkiego, słuchajcie. No tak. Pan leszczyk taki. No ładny, fajny, ale szkoda, że taki mały. Dobrze zapięty. Ale coś wzięło przynajmniej. Skoro wziął sandaczyk, to druga wędka również, słuchajcie, na sandacza. Pokazuję wam zestaw. Dłutem do przebijania przebijam filet z uklejki. Tutaj wprowadzam o, delikatnie pod grzbietem, tak żeby hak wystawał. O, tak jak widzicie, może będzie lepiej widoczne, tak jak gumeczka prawie. No jak to jest tak w nurcie, to niby się tak rusza do dogona. Tutaj długość mam jakieś metr dwadzieścia, tam założyłem metr pięćdziesiąt. No i dzisiaj będę w takim razie, jak biała ryba nie bierze, tylko te krąpiczki, to przestanę je męczyć i rzucam na sandała. A tamten odpłynął, złapał powietrza, udało się, słuchajcie, odpłynął, najważniejsze. Pony na sandacza wiążę Z fluorokarbonu zero trzydzieści, on ma wytrzymałość około siedem kilo, więc wydaje mi się, że przy takich kijach, no to w zasadzie chyba z każdym sandaczem sobie mogę poradzić. No gorzej, gdyby wziął większy sum, no to... Ale przynajmniej będzie, słuchajcie, zabawa. Ale postanowiłem, że skoro uklei nie widać, bo naprawdę jest bardzo trudno złowić ukleję, to może i zmiana pogody, że ochłodziło się, to może te dwa trzy stopnie woda, która się ochłodziła w nocy, może, może to wreszcie ruszyło drapieżnika na żer. Niech se tam poluje na, niech se poluje na uklejkę. No i akurat na te, które ja rzuciłem. Jest kolejne branie na trupka. Tak, coś tam czuję wyraźnie, jak szarpie. Tak, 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 zabiera. Wygląda, słuchajcie, że znowu kolejny sumik. Że coś tam chyba jest. Coś tam mam, ale chyba kolejnego sumika. A może nie, bo tak za szybko mi idzie pod brzeg. Bardziej jak sandał, słuchajcie. Nie bije. A, chyba sumik, bo widzę, już szarpie głową. Tak. Co to mamy? Nie, mamy sandaczyka malutkiego, proszę. No właśnie. Malutki sandaczyk. Już wam go pokazuję, już go wyczepię, już go puszczam, żeby się nie męczył. No ale jest, już go wyczepię najpierw, słuchajcie, żeby się nie męczył, a potem go... Mam nadzieję, że się nie zażarł tak fest. Nie. Może się uda go wyjąć tak, żeby go mu nic nie zrobić. Widzieliście kilka sumików, jeden leszczyk, który mi zszedł, e, byczek, no i teraz sandaczek, no ale to wszystko są mikroryby. Odra nie daje od kilku e, wypraw moich, na których byłem, nic większego. No ale już puszczę ten odcinek, słuchajcie, trudno, będziecie oglądali mikroryby. Fajnie, że wziął sandaczyk. Szkoda, że chociaż nie jakiś taki wymiarowy. No ale sandaczek bierze i widzicie, nawet na, na fileta z uklei, jeżeli jest branie, to jak nie mały sumik, to mały sandaczek, tak. Słoneczko zaszło, wycieczkowce zaczęły pływać.
A rybka dzisiaj wybitnie kiepsko bierze. Ale za to Odra jest piękna. Woda spokojna, przyroda. Jest super. Przepłynęła jedna motorówka, przepłynęła druga i coś uderzyło. Tylko pytanie, czy to uderzyła ryba, czy to też gdzieś tam coś, jakieś patyki weszły. Nie czuję ryby, żeby szarpała. Nie wiem, tak mi się wydawało. Popuściłem, zamknę i zobaczę, czy będzie coś się działo. Być może to jakiś kij się zaplątał albo coś w te fale, które oni porobili. A może to branko jakieś. Zaraz zobaczymy. To już końcówka dzisiejszego łowienia, więc mogłoby się coś przydarzyć mądrzejszego. No ale chyba to jednak. A komary, słuchajcie, zaczynają przeraźliwie kąsać. Mimo że się spryskałem, to kurwa, po prostu tak dają po skórze, że historia. Kolejne skulnięcie na trupka. Ale znowu jakieś takie nic nie ciągnie. Nic nie czuję, żeby, żeby ryba tylko pociągnęło i a, coś, coś chyba jest. Nie.
No i widzicie, takie jakby coś przepływało, jakby coś chciało uderzyć, jakby ten, ale, ale no nie ma, nie ma brania. Zaraz za tym nie idzie nic. Pociągnięcie i puszczenie. I koniec. Może znowu te sumiki się uaktywniły. No tylko raz pociągnęło i koniec. I, i nic więcej. Albo coś przepływało, bo ten nurt dosyć silny, motorówek dosyć sporo pływa. Nie wiem, nie mam pojęcia, słuchajcie. Bo to jest tylko jedno takie pociągnięcie i koniec. Nie? Nic, nic więcej za tym nie idzie. Nie atakuje nic, nie, nie, nie ciągnie, nie, nie szarpie. Kompletnie nic. No ale będę czekał, zobaczymy, może coś na koniec wieczoru coś się jeszcze nam tutaj uda wydłubać z tej wody. Ale pływali koledzy, słuchajcie, za sumami i też narzekają, że kompletnie kiszka na tym odcinku, więc coś w tym musi być. Ale nic, no, pociągnięcie i koniec. A być może to ten sumik się coś tam nie może do uklei dobrać, taki wielki jest. No niestety. Zatem słuchajcie, ja będę powoli kończył ten odcinek. Jeżeli jeszcze będzie branie, to i ryba, to wam ją pokażę. A tak to dziękuję, bo już ciemno się robi i nagranie będzie słabe. Dziś odcinek pod tytułem Klęska nad Odrą. <laughs> Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ale dopóki kije w wodzie, to jestem w grze, więc mam nadzieję, że może jeszcze jakąś rybkę wam pokażę. Chociaż nic dzisiaj na to nie wskazuje. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.